Cześć, z tej strony wasz ulubiony instalator Ariel. Witam was dzisiaj w okolicach Łodzi na inwestycji trochę naszego kursanta, a trochę naszego klienta. Cześć.
Cześć.
Dlaczego trochę kursanta, a trochę klienta?
Bo klient zdecydował się na usługę, za dużo roboty.
Za dużo roboty troszeczkę. Tutaj zaczynamy w tym miejscu, dlatego że tam na wyrzutni skorzystałeś z naszej kształtki, tak?
Tak jest.
Tam jest square, ten antracytowy, a tu użyłeś takiej czerpni, dlatego żeby po prostu pasowało do...
Mhm. Tak, mam dodatki do drzwi, jakąś antabę ze stali nierdzewnej, inox, to tutaj uznałem, że skoro wy nie macie czarnej, bo była tam grafitowa, biała, <laughs> to poszukałem czegoś, co by mi bardziej pasowało, nie gryzło się z czarnym kolorem.
Przepraszam, przepraszam. Okej, wtedy nie mieliśmy, dzisiaj mamy już współpracę z lakiernikiem, który nam
O.
maluje ocynkowane na taki kolor, jakbyście chcieli mieć, ale no jest to drogie, no bo wiesz, jakby on musi ściągnąć ocynk po to, żeby to jeszcze raz pomalować, jest troszeczkę z tym roboty.
Aha.
Zobaczcie, tutaj już są jakieś roślinki, natomiast ty tą siatkę już odkurzałeś, mówiłeś, tak?
Tak, raz. Raz była, zwróciłem uwagę, że cała jakby zakurzona.
Cała jest zakurzona, także to na pewno ma wpływ na wydatki. Jak zobaczycie za chwilę, wpływ na wydatki ma też zabrudzenie filtra, dlatego że podmieniliśmy filtr wyciągowy z nawiewnym i wartości, które dostaliśmy wczoraj, względem tych, które otrzymaliśmy dzisiaj,
Tak, różnią się.
troszeczkę się różniły. Ja to odłożę tutaj, później to założymy na miejsce.
Mhm.
I tutaj jesteśmy już u Ciebie w domu, który jest bardzo ciekawy, dlatego że z tej strony masz salon, a z tej strony masz część nocną, część dzienną.
Tak. Część nocną.
I jakbyśmy poszli tutaj, bo no, spójrzcie na ten sufit, który no, moim zdaniem jest bardzo imponujący. Natomiast z tym sufitem wiąże się jakaś historia.
Tak, jest to wiązar nożycowy, zasypany celulozą. Tutaj był pomysł taki, żeby puścić rury do tych czerpni, nawiewów i wyciągów, tak, puścić celulozą.
Znaczy i wyciągów.
No ale tutaj stety, niestety, no na początku mi było smutno. <laughs>
<laughs>
Chłopaki nie chcieli się zgodzić podczas instalacji, żeby puszczać to wewnątrz izolacji.
No.
No i postanowiłem zmienić pana celulozę. <laughs> Bo jakby już chciałem tutaj, żeby to było zrobione jak najbardziej rzetelnie. Tamten pan nie chciał się na to zgodzić, dlatego no, postanowiłem w ciągu 2 dni udało mi się znaleźć inną ekipę, z czego byłem bardzo zadowolony, bo zrobił wszystko.
No i super. I w ciągu 2 dni zmieniłeś ekipę i ta nowa ekipa też powiedziała, że to jest kuriozum, że tak nie można robić i tak dalej.
Nie, nie, nie. Oni powiedzieli, że robią różnie, ale no tak będzie na pewno lepiej, nie?
I oni już...
Jeżeli będzie to w tej strefie ciepłej. Także tutaj nie było żadnych dyskusji w tym temacie.
Okej. Tu jak sobie zobaczycie, mamy punkty dwa nawiewne z lewej i z prawej strony. One są zrobione w skosie, ale one są zrobione poza warstwą celulozy, nie?
Mhm.
Czyli zrobiłeś nasyp, dorobiłeś tam jakieś kantówki, tak?
Tak. Czyli pod wiązarem, że można było te rury jakoś poprowadzić, no trzeba było nabić dodatkowe 10-centymetrowe kantówki. Rura ma 7,5 cm, to żeby się to zmieściło pod celulozą. No a celuloza zaczynała się od spodu krokwi, no bo została nabita folia na krokiew od spodu, no i na to szła celuloza, tak?
Tak, tak, tak.
Dlatego
Czyli dzięki temu, że nie posłuchałeś tamtego pana, uciekliśmy ze strefy nie do końca ciepłej.
takiej półzimnej, bo to jak wyliczyłem byłoby idealnie gdzieś mniej więcej w połowie celulozy, czyli pół rury w tej zimnej, pół rury <laughs> w tej ciepłej.
Tak. No właśnie, ale byłoby tylko 15 centymetrów celulozy od strony zimnej, więc jeśli ta celuloza...
Nad. Przy dobrych lotach, bo ona mogłaby też się obsunąć, nie wiadomo co, no bo ja to zakładam, że za 3 lata będę musiał coś tam dodmuchać, skoro to jest w skosach, to no.
No, może tak się wydarzyć, ale po pierwsze ta celuloza mogłaby nie wejść za rurę, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, 15 centymetrów celulozy na dachu, na którym leży śnieg, to jest za mało, nie?
No tak.
To jest za mało, bo przecież gdyby 15 centymetrów celulozy wystarczyło, to byś nie robił tu więcej.
No tak.
Nie?
<laughs>
<laughs> Więc w sytuacji, w której śnieg będzie zalegał na dachu, no to faktycznie to mogło być za mało. Czyli tak naprawdę tutaj doszło do sytuacji, w której, która się wydarzyła za naszymi plecami. Natomiast zanim jeszcze tam pójdziemy, tutaj, tak jak powiedziałeś, miałeś opiekuna, robiłeś kurs, ale stwierdziłeś, że jednak my wykonamy tą instalację i my to wykonaliśmy w taki sposób. Są dwa nawiewy, dwa punkty nawiewne w salonie, jeden punkt wyciągowy
Tak, w kuchni.
w kuchni. Drabinę widzieliście, także naprawdę, naprawdę zostało to zmierzone. Nie na 100%, Bo jesteśmy zdrowi na umyśle i jakby <laughs> wiemy, że to jest głupota. Zmierzyliśmy tą instalację na 60%. Mamy tutaj nawiewu w tym salonie mamy nawiewu 96 metrów sześciennych i wyciągu w kuchni mamy 72-73 metry sześcienne na tych 60%, więc więcej, zdecydowanie więcej niż byśmy potrzebowali.
Mhm.
Wydatek projektowy tutaj wynosi 245 metrów sześciennych na godzinę
Mhm.
i to jest ta wartość, do tych głupków mówię, co nie potrafią nawet przemierzyć instalacji, bo wiesz, robić w branży 10 lat i nie potrafić nawet przemierzyć instalacji, to trzeba być naprawdę, kuźwa, to <laughs> coś z mózgiem trzeba mieć, nierówno pod sufitem, nie?
Tak.
No ale zdarzają się takie firmy, ostatnio się o tym przekonaliśmy. Tutaj na tym wydatku, znaczy na tej sprawności 60% osiągamy wydatek około 300 metrów sześciennych, bo troszeczkę więcej mamy na wyciągu, troszeczkę mniej na nawiewie.
Mhm.
To nie są na tyle duże wartości, żebyśmy w ogóle się nimi interesowali, dlatego że urządzenie ma pewien błąd, jeśli chodzi o pomiar, to jest ten anemometr Testo 417, taki sam jak ci, którzy wam mierzyli. To jest ogólnie takie urządzenie, one nie mierzy dokładnie, jak sobie byśmy... Zresztą ty mierzyłeś.
Tak, tak.
Mierzyłeś, możesz powiedzieć, jak to wygląda.
No przeważnie waha się najpierw tak jak najpierw jest duża wartość, później troszeczkę maleje, później znowu się podnosi, stabilizuje się, ale tam plus min tak w zakresie 3 metrów sześciennych na samym końcu.
To nie jest na samym końcu, dalej się waha.
Trzeba wybrać co.
Tak, dalej się waha w tym zakresie, dlatego też w kuchni na początku zmierzyliśmy 73, a przy drugim pomiarze wyszło nam 72, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Więc to po prostu wynika z tego, że tak po prostu te urządzenie działa. Jak wiecie, powietrze ma przepływ turbulentny, więc no to nie jest jakby takie oczywiste.
Mhm.
Także mamy tutaj to załatwione. Fajnie, że fajnie, że pracownicy Malmo się uparli. Fajnie, że nie masz tutaj prysznica. Jak na dzień dzisiejszy jesteś zadowolony z użytkowania tej przestrzeni?
Tak, super.
Nie udusił się tu jeszcze nikt?
Nie, nie, nie.
Jeszcze nikt się nie udusił, wszyscy żyją. Jest tak naprawdę bardzo dużo powietrza. Ja ci powiem nawet za dużo moim <laughs> zdaniem,
Zejdziemy z tych 60%.
ale no właśnie, ale kto korzysta z instalacji na 60%, szczególnie, że ten wydatek projektowy to jest 245, czyli tak naprawdę ty będziesz osiągał wydatek projektowy na około 50%, może 52%, Nie, myślę, że na 50%.
<laughs> Troszeczkę. Mhm.
Więc jeśli na 50% osiągamy wydatek projektowy, który powinien być osiągnięty między 40 a 60, to jest idealnie.
Mhm.
<laughs> To wiesz, to po prostu jest idealnie.
Mhm.
Tutaj mamy spiżarnię.
Spiżarnię?
W tej spiżarni też za dużo jest powietrza, bo mamy 34-33 metry sześcienne. Ty zrobiłeś nam psikusa, dlatego że nie użyłeś naszych anemostatów. Normalnie byłby tu anemostat typu skandynawskiego, który byś zakręcił i nie miałbyś tak dużego wydatku, no ale przez to, że masz anemostaty firmy Draco, no to są anemostaty nawiewno-wyciągowe, one są ładne.
Aha. Tak jest.
Myślę, że w łazience pokażemy, bo tam pomalowałeś go nawet na odpowiedni kolor.
Mhm. Tak, tak.
W spiżarni powinien być taki wydatek jak w garderobach.
Mhm.
Około, nie? Czyli około tych 12. Mamy aż 33, ale znowu, kto będzie używał tej instalacji? Bo wiesz, nawet wydatek projektowy, nie? Czyli to jest ten tak zwany drugi bieg, wtedy, kiedy coś tam się dzieje w domu, nie? Natomiast ty będziesz tej jednostki...
Czyli to 50% powinienem mieć wtedy, kiedy tak naprawdę jest dużo ludzi, jest duże zapotrzebowanie.
Tak, wtedy, kiedy masz urodziny dziecka jakiegoś, tak, twoje, jak koledzy przyjdą na mecz i tak dalej, wtedy możesz dać na 50%.
Okej. Mhm. Jasne.
To, co w tej chwili jest 60%, bo tak zostawiliśmy tą jednostkę w tej chwili, to jest dużo za dużo.
Mhm. Jasne.
To jest jakby do niczego niepotrzebne. Już wydatek projektowy jest bardzo wysoki, bo wynosi 245, tak sobie go obliczyliśmy, ale tu chciałem napomnieć o tym twoim projekcie wspaniałym, który miałeś dołączony do powiedzmy projektu domu.
Mhm. Projektu budowlanego. Mhm.
Co tam było porobione?
Tak, ja miałem w każdym pokoju miałem czerpnie i... Znaczy, jak to się mówi?
Nawiew i wyciąg.
Nawiew i wyciąg. Dlatego i w korytarzach miałem nawiewy i wyciągi.
No właśnie tu gdzieś, a tu właśnie, tak, <laughs> chodź, chodź bliżej, pokażemy go.
A tutaj jest, tak.
Tutaj miało być 130 metrów sześciennych wyciągane i to tylko po to, żeby wydatek projektowy wynosił 790, tak?
Tutaj.
Z tego co pamiętam.
Mhm. Tak, tak, praktycznie 800, tak. Bo ktoś dobrał taki rekuperator i na bazie maksymalnej wydajności tego rekuperatora wyliczył, że to 800, podzielił to 800 metrów sześciennych na cały dom.
Praktycznie 800. Tak. <laughs> No cały dom.
<laughs>
Tylko jakby ty już to wiesz, ale zobaczcie, jakie to jest kuriozum. I tutaj doszliśmy do tego miejsca, w którym zaczyna się ta historia cała z tą wodą.
Tak.
I pierwsza rzecz, którą sprawdzałeś, Bo ty mierzyłeś punkt w toalecie i o co mnie poprosiłeś?
Tak. Żeby zamknął drzwi, tak?
Żebym zamknął drzwi, bo chciałeś sprawdzić, czy podcięcie...
Tak, czy szczelina pod drzwiami, bo tak jak było też właśnie, pamiętam z kursu, 100 cm² wystarczy, tak?
Tak.
I ja tutaj, no znając szerokość drzwi, określiłem, jak kupiłem te drzwi, tak, to już jaka ma być ich długość mniej więcej podczas pomiarów, żeby ten 1 cm, tam 12 mm, że tam było, bo nie chciałem jakichś dużych tych szczelin, ale no pan, który później montował listwę, bo są drzwi ukryte, jeszcze raz pokażę, zrobił tą listwę troszeczkę niżej niż...
Tak. No tu wiecie, tu ich nie ma, nie? Tu już po troszeczkę jakby ktoś palcami, ale no wiadomo, ale tych drzwi tutaj nie ma, na dole ich też nie widać, nie?
Tak. Tak, to dzieciaki. <laughs> Tak, listwa jest naklejona i ta listwa wyszła tak, że no tam jest powiedzmy ten centymetr.
Więc
No drzwi mają, nie wiem, 80, 90, no jest mniej niż 100 centymetrów, dlatego się zastanawiałem, jak to wpływa.
tak.
No ale jak pomierzyliśmy dużej różnicy tam...
No. No nie było, dlatego że przy pierwszym pomiarze wyszło nam 56, a potem po zamknięciu drzwi wyszło ci 52, natomiast przy drugim pomiarze przy otwartych drzwiach też ci wyszło 52.
Tak. Tak, także...
Więc tak naprawdę te podcięcie, którego tutaj nie ma, one w zupełności wystarczyło ten. I oczywiście był hejt, wiesz, bo wrzuciłem takie, gdzie było podcięcie, gdzie było widać, bo ja byłem w ciemnym korytarzu, tam w pokoju były okna, więc świeciło i było widać to podcięcie.
Mhm.
Uwierzcie mi, to nie jest nic strasznego. Tu jest garderoba.
Mhm.
Tutaj mamy 12 metrów, tylko że w tej garderobie nawiewamy, tak? Bo to też jest, na tym się złapaliśmy.
Mhm.
Do garderób u Ciebie w pokoju nawiewamy, dlatego że nam nie chodzi o to w garderobie, znaczy lepiej byłoby wyciągnąć, nie?
Tak.
Wiesz, lepiej byłoby wyciągnąć, natomiast w garderobie chodzi o wywołanie efektu. I tutaj są te punkty, z których zaczęło Ci kapać z sufitu.
Tak. Tu są dwa i jest jeszcze trzeci. Ja to zrobiłem, miałem taki pomysł, żeby się jakoś dużo nie narobić z tym układaniem styropianu, bo tu mam strop, tam w strefie dziennej, gdzie były te deski, zasypałem wszystko celulozą. Jakby dach mam położony, murłaty mam położone bezpośrednio na stropie, nie mam ścianek kolankowych, żeby tam można było się jakoś dostać, także wszystko się zaczyna na stropie, ma słaby dostęp.
Tak.
To postanowiłem na odległości metr, półtora od murłaty wszystko zasypać celulozą. I za murłatę też mi wszystko ładnie się powsypywało, jakby, żeby uszczelnić to wszystko, jakoś zaizolować porządnie.
Tak.
No a z racji tego, że styropian kładłem sam, to zrobiłem go później. <laughs> A w grudniu się wprowadziłem i mieszkałem tutaj jakiś okres. No i jak było ok, no to było ok, machnąłem ręką.
Machnąłem ręką, aż po 2 miesiącach nagle no, w łazience była woda na płytkach. No i najpierw myślałem, że to córka rano coś wylała, nie wiem.
Znaczy ta woda najpierw była gdzie indziej, a później dopiero się dostała na płytki, bo to w twoim przypadku był proces, który gdzieś tam trwał, nie?
Tak. Dokładnie. Jak to się przelało, tak na stropie. No strop też nie jest idealny.
No.
Tam myślę, że z 2 cm różnicy gdzieś tam na poziomie pewnie będzie miał. Rano była kałuża wody w łazience, no i najpierw do córki, co zrobiłaś?
<laughs> No tak.
<laughs> Tak, ale no
Najlepiej szukaj winnego, nie?
drugi dzień i znowu ta woda się pojawiła i dopiero się domyśliliśmy.
O.
Tu mam anemostat bardzo blisko, bardzo blisko lampy. Lampa ma jeszcze poprowadzony kabel, no tak, można powiedzieć, że ma został przewiercony strop, żeby puścić kabel do lampy, no a anemostat, jak się zbierała woda w rurze, to pomiędzy rurą a tą puszką, no wiadomo, to jest szczelne dla powietrza, jak woda już się tam nazbierała w rurach, gdzieś przeciekło na stropie, woda zaczęła się sączyć tą dziurką, tym otworem dla przewodu.
Tak.
W końcu wywaliły mi korki i elektrycy szukali, najpierw obeszli cały dom dookoła, bo myśleli, że to na dworze, przeważnie na dworze jakieś przybicie.
Tak.
A okazało się, że jak to już zaczęli rozkręcać, bo nigdzie nie mogli znaleźć, jak rozkręcili taką maskownicę, to jak ją otworzyli, to cała się wylała jakby szklanka wody z tego i doszli, że woda musi być w rurze i ona tutaj doprowadziła, że tak.
Jakaś, no, to nagle <laughs> tak. No. I ona po prostu tam się dostała. Także, czyli tu mamy pomieszczenie, gdzie lała się woda, tu mamy pomieszczenie, gdzie lała się woda i tu mamy ostatnie pomieszczenie, w którym lała się woda, które jest łazienką i w tym pomieszczeniu mamy 62 przy drugim pomiarze, 67 przy pierwszym pomiarze.
Tak. I tutaj jest
I to znowu jest ta rzecz, o której przed chwilą ty sam mówiłeś, bo sam mierzyłeś to, ja albo zapisywałem, albo mierzyłem.
Mhm.
Natomiast chodzi o to, że chciałem mieć takie potwierdzenie społeczne, tak? Ja nie chciałem wam powiedzieć, tylko chciałem, żebyś ty brał w tym udział i powiedział, że faktycznie, faktycznie tak jest.
Tak.
No i teraz mamy tak,
Dziecięcy.
pokój dziecięcy, w którym mieliśmy 43, 49 i ostatnie dwa pomieszczenia to jest twoje biuro 42, gdzie sam pracujesz i twoja sypialnia, gdzie za pierwszym razem wyszło 47, za drugim razem wyszło 45.
Mhm.
Tyle nawiewamy tutaj.
Mhm.
Natomiast masz tam bardzo mocną łazienkę, bo w tej łazience mamy powyżej 60.
Tak.
Wyszło tam 61 za drugim pomiarem, za pierwszym 63, czyli masz naprawdę bardzo mocną łazienkę, ale też ten pokój twój, twoja sypialnia jest wspomożona garderobą.
Tak, nawiewem w garderobie.
Nie? Dlatego, że mamy 45, 47 plus 12, które mamy w garderobie, czyli mamy te 60 metrów około zapewnione, plus mamy kolejne 60 metrów
Mhm. W łazience.
wyciągane w łazience. Nie wiem, czy Mateusz zrobi Wam tabelkę, żebyście zobaczyli te wartości, które tutaj podaliśmy w jakiejś ładnej tabelce. Natomiast wracając powoli do salonu, to jest druga instalacja, którą Wam pokazuję. Tamtej nie pokazałem Wam tak dokładnie, bo się śpieszyło inwestorowi. Tam mogliśmy nagrać taki film, dlatego Wam go pokazujemy. Natomiast widzicie też, albo widzieliście przed chwilą wskazania, albo w międzyczasie widzieliście, nie wiem jak to Mateusz poskłada, wskazania z tamtego budynku. I to, czego chciałbym nawet nie was nauczyć, bo to nie wy powinniście mierzyć takie instalacje, tylko tych baranów, którzy mierzą na wydatku 100%, a potem im nie wychodzi. Pierwsza rzecz, nawiew zawsze będzie działał delikatnie słabiej niż wyciąg. To jest <laughs> jak amen w pacierzu, przynajmniej w przypadku urządzeń skandynawskich. U tamtego klienta mieliśmy Valoxa, tutaj mamy Osberga. Powiem Wam i Tobie też, że ta instalacja jest bardzo fajna, dlatego że ona już ma ile?
8 miesięcy, no jakby nawet więcej, z 10, bo na początku 2 miesiące działała, tu nikt nie mieszkał, wykończaliśmy dom, no to była poza domem trybie, a teraz jest na nominalu, tak?
Poza, tak, te 20%.
To jest od 8, o, jest się, tak, 8 miesięcy.
No. Mhm. Czyli to nie jest nowa instalacja, to nie jest, że ja przyjeżdżam, filtry też już są zabrudzone, sprawdzaliśmy, tam próbowaliśmy je poodkurzać, ale no nie odkurza się tych filtrów, tylko po prostu je wymienia.
Tak, już tym.
Ale chodzi mi o to, że to nie jest nowa instalacja, ta instalacja już pracuje. Jest ta instalacja nie do końca wykonana tak, jak ja bym chciał, żeby była wykonana, bo założyłeś nie te anemostaty, które ja bym chciał, żeby były w tym domu zamontowane.
A, tak.
Założyłeś nie tą czerpnię, którą ja bym chciał, żeby była w tym domu zamontowana, ale oczywiście masz do tego pełne prawo. Natomiast to, co udowodniliśmy i wczoraj, i dzisiaj powtarzając jeszcze raz te wszystkie pomiary, ta instalacja działa świetnie. Także podsumowując tą instalację, no to pierwsza rzecz, którą ty możesz powiedzieć, nie odwlekajcie zaizolowania stropu.
Tak, nie czy... Tak jest.
To jest ważne, ta woda jest i ona zawsze się pojawi, kiedy nie ma tej izolacji.
Mhm.
Trzeba pilnować wykonawców od celulozy czy od izolacji, żeby nie robili sandwichy, żeby nie robili nam kanapek. Natomiast taki jakby finalny wniosek Z tego naszego pomiaru, z tego, co tutaj zrobiliśmy przez te 2 dni, jest taki, że czy myśmy coś regulowali?
No nie, nie.
Czy myśmy coś ustawiali?
No nie ma za bardzo co też. <laughs>
Nie ma co, <laughs> nie? I jakby to, co chciałem powiedzieć, że jeśli ktoś przychodzi do Was na instalację, która jest wykonana przez nas i mówi, ja Wam to ustawię, albo ja Wam to wyreguluję, to znaczy, że to jest baran, po pierwsze, a po drugie to znaczy, że ten baran chce was okraść. Bo chce wziąć od Was pieniądze za coś, co przecież działa, co przecież daje efekty lepsze niż byśmy chcieli. Jedyny wniosek, który możemy wyciągnąć, i tu pójdziemy sobie do tej kartki, do tej drugiej kartki, bo ja korzystałem z dwóch kartek podczas tego spotkania. Tak jak Tobie mówiłem wcześniej, a tu pokazałem. Wykres sprawności względem oporu. Opór jest zależny od kwadratu prędkości, więc im wyższa sprawność, im wyższy wydatek, tym wzrasta prędkość i to nie jest tak, tylko bardzo długo ten opór jest zerowy praktycznie, bardzo mały i w pewnym momencie, nawet nie dokładnie w 40%, tylko w pewnym momencie zaczyna bardzo gwałtownie rosnąć. Dlatego każdej jednostki używamy maksymalnie na tym drugim biegu, używamy w tym zakresie. I tu mieliśmy na 60% 218, tu jest ta jedynka, to jest błąd pomiarowy. Wydatek projektowy to było 180, czyli się mieściło idealnie u niego. A u ciebie mamy taki wydatek, który znacząco przewyższa wydatek projektowy, czyli wydatek projektowy mieści się dokładnie w tym zakresie. Pracujemy w tym zakresie na biegu pierwszym, w tym zakresie na biegu drugim, w tym zakresie na biegu trzecim, czyli przewietrzaniu. I to jest tak proste, a dla niektórych ciągle tak trudne. <laughs> Także z tą myślą Was zostawię. Trzymajcie się. Cześć.
Dzięki.